Rozmowa o dziewiątej.
Rozmowa o 9 w Radiu Gorzów.
Marcin Sasim, witam Państwa serdecznie w studiu. Pani Magdalena Łabuza, dyrektor Centrum Edukacji Zawodowej i Biznesu przy ulicy Warszawskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Święto, w cudzysłowie,
Święto i dużo pracy, tak, ale świętujemy, cieszymy się bardzo, że możemy już wchodzić do budynku. W tej chwili już do budynku A wchodzimy i zaczynamy ustawiać ławki w klasach.
bo jeszcze jest budynek C.
Jeszcze jest budynek C. Budynek C, do tego budynku wejdziemy w przyszłym tygodniu.
Mhm.
Także tam już, ale wczoraj byłam na tym budynku, tam już też trwa ostatnie malowanie i sprzątanie już, bo już jest firma sprzątająca, także jest to też budynek przygotowywany do tego, żeby nam go oddać.
3,5 roku czekaliście na ten moment?
No 3,5 roku od, tak, bo tak, no umowa podpisana z Mirbudem w grudniu 2019, 2020 styczeń, wtedy kiedy Mirbud tutaj wszedł na budowę, czyli no 3,5 roku.
Plus tam budowa, wiadomo.
No z dużymi problemami, bo ten budynek rzeczywiście krył wiele niespodzianek, z którymi
No bo to jest w końcu dawny szpital, no, zabytkowy budynek. No spodziewaliśmy się, że będzie ciężko, no ale na szczęście już 4 września początek.
na szczęście tak, dotrwaliśmy do końca i 4 września mamy inaugurację miejską, inaugurację roku szkolnego u nas, ale też wszyscy uczniowie zaczną inauguracją w hali sportowej na Warszawskiej i też wszyscy uczniowie będą mieli te pierwsze spotkania z wychowawcami w budynku A.
Mhm.
Także te całe klasy zobaczą już budynek A. Obojętnie, czy będą miały zajęcia na Warszawskiej, czy na Okrzei, to rozpoczną tutaj.
No właśnie, bo podkreślmy, że jeszcze jesteście na Okrzei, już nie przy Pomorskiej.
Tak, no w tej chwili tak. Ostatnie meble wywozimy i to już została tak naprawdę nam administracja.
Mhm.
Ostatnie meble wywozimy z Pomorskiej i hala sportowa to jest taki nasz punkt przeładunkowy i się meblujemy. I się meblujemy, także na Pomorskiej już nie będziemy. Z tych warunków dosyć ciężkich wychodzimy do bardzo dobrych, nowoczesnych i ładnych, jasnych pomieszczeń.
Czego mogą spodziewać się uczniowie od 4 września?
Na pewno dużo większego komfortu, bo to są naprawdę jasne, duże pomieszczenia, no nowe, także to zawsze, ale też ta infrastruktura, jeżeli chodzi o sanitariaty, czy o tą taką infrastrukturę sprzyjającą też osobom z niepełnosprawnościami, czyli my mamy cały system wind, podjazdów.
Mhm.
No jest to naprawdę budynek, który spełnia wymagania takiego nowoczesnego budynku dydaktycznego. Myślę, że i uczniowie innych szkół będą nam zazdrościć.
1600 uczniów. Jak do takiej liczby przygotować plan zajęć?
Ciężko, na pewno. W tej chwili tak naprawdę przygotowujemy etapami. No to jest 1600 uczniów, 170 nauczycieli i dwie lokalizacje, więc a bardzo nam zależy na tym, żeby zarówno uczniowie, jak i nauczyciele nie przemieszczali nam się między Okrzei i Warszawską w ciągu dnia, bo owszem, w ciągu tygodnia tak.
Mhm. Czy rozpoczną tam, czy rozpoczną tam, no to wiadomo. Mhm.
Dokładnie, czyli poniedziałek tutaj, wtorek tam jak najbardziej, ale żeby w ciągu dnia ze względu na bezpieczeństwo i komfort pracy, czy komfort uczenia się. Więc jest to wyzwanie. No i tutaj wicedyrektorzy w tej chwili bardzo mocno działają, liczą, robią przydziały nauczycielom i próbują ułożyć ten plan.
A brakuje wam nauczycieli, czy już jest pełen skład?
W tej chwili szukamy informatyka, także jeżeli jakiś informatyk nas szuka, mamy 30 godzin, <laughs> może to być student <laughs> informatyki, bo jest to informatyka taka
Mhm.
podstawowa, to tutaj mamy jeszcze braki, całą resztę prawie poukładaliśmy, także mamy tutaj prawie skład nauczycielski gotowy.
No, ale dodajmy, że ta liczba 1600 uczniów to jest teraz w związku z tym, z tą kumulacją roczników, bo szkoła, jak sama pani mówiła przed wejściem na antenę, planowana jest na około 1000 uczniów.
Tak, tak był planowany kompleks na ulicy Warszawskiej i tak docelowo, jak nam półtora roczniki przejdą, to tak jest planowany nabór i tak prognozujemy, że będzie to szkoła, gdzie będzie około 1000 uczniów. No to
No bo teraz jest 20 klas pierwszych.
tak, 20 klas pierwszych i 19 klas drugich, czyli to są właśnie te dwa półtora roczniki. Pewnie byśmy mieli około 14, 12, 14 klas, gdyby nie półtora rocznik. I tak planujemy to później. Dlatego ta ulica Okrzei, dlatego ta lokalizacja jest nam jeszcze potrzebna, bo tak naprawdę potrzebujemy, żeby ułożyć ten plan koło 70 gabinetów jednocześnie.
Mhm.
Więc nie licząc warsztatów i hali sportowej. Więc no, tutaj mamy 50 i no, potrzebujemy 20 gabinetów na Okrzei, więc no, tutaj no, musimy po prostu tą lokalizacją dodatkową się wspierać.
Czekacie na budynek B.
Czekamy, bo rzeczywiście byłoby to kilka pomieszczeń dodatkowych, więc moglibyśmy, być może udałoby się wtedy to bez tej dodatkowej lokalizacji, bo myślę, że tam koło 8 pomieszczeń dydaktycznych byśmy mieli dodatkowo i jeszcze może byśmy coś tutaj pomyśleli, żeby się zmieścić.
Mhm.
Więc czekamy, ten budynek będzie w tej chwili zabezpieczony.
No właśnie, bo to jest pytanie bardzo ważne przed początkiem nowego roku szkolnego i właściwie początkiem funkcjonowania szkoły. Jak zabezpieczycie budynek, żeby no, uczniowie, którym może wpaść pomysł, żeby odwiedzić te mury, każdy, kto przejeżdża, widzi ten budynek żółty, jak on jest rozebrany.
No, uczniowie mają bardzo różne pomysły i są ciekawi świata, więc tutaj miasto razem z wykonawcą, głównym wykonawcą zabezpieczyło. W tej chwili kończą stawiać ogrodzenie od wewnątrz budynku. Jest to ogrodzenie w dość dużej odległości, tak żeby dość wysokie, tak żeby tutaj uczniowie nie mogli się przedostać i nie mogli wejść, bo jest to w tej chwili budynek, który jakby grozi zawaleniem, więc nie będzie wzmacniany dokładnie, więc nie może tam nikt wchodzić bez nadzoru kierownika budowy.
Mhm. Będzie wzmacniany, słyszymy tam.
On będzie również odgrodzony od ulicy Szpitalnej, więc no, będzie to na pewno tutaj zarówno miasto, jak i główny wykonawca zabezpieczy to w taki sposób, żeby było bardzo bezpiecznie.
No, miejmy nadzieję, że też uczniowie wezmą sobie to do serca, żeby tam nie chodzić. A czy słyszeliście coś ze strony magistratu a propos przyszłości tego budynku? Co się może stać w najbliższym czasie?
No, z tego, z tej wiedzy, którą ja mam, no, inwestycje prowadzi Wydział Inwestycji, ale wiem, że miasto próbuje stworzyć dokumentację, która pozwoli na wzmocnienie i później pozyskanie środków i rozpisanie przetargu na to, żeby ten budynek funkcjonował w całym kompleksie i no, żeby tak domknął ten cały kompleks, no bo jak tutaj internat powstanie w przyszłym roku i ten budynek D, no to ten B będzie takim domknięciem całego kompleksu.
Mhm. Jasne. Internat, cała szkoła, jeżeli skończą budynek B, to też będzie bardzo dobrze. Tworzy się taki spory kompleks w tej części Gorzowa, zupełnie nowa jakość dla tej części miasta. Czym ma być CEZIP w przyszłości? W jakim kierunku będziecie chcieli iść i co mogą usłyszeć rodzice, którzy być może poślą dzieci do waszej szkoły?
My przede wszystkim chcemy być takim centrum zawodowym. Chcemy pokazywać nowoczesne technologie i to mamy na warsztatach. Na pewno ta technologia idzie bardzo do przodu i tutaj będziemy chcieli tą infrastrukturę taką maszynową rozwijać, tak żeby nadążać za trendami przemysłu. Bardzo mocną stroną szkoły to jest współpraca z pracodawcami i to chcemy bardzo mocno rozwijać, bo zawsze twierdzę, że szkoła zawodowa bez pracodawców po prostu nie funkcjonuje i to jest nam potrzebne właśnie po to, żeby wiedzieć, w jakim kierunku w danej dziedzinie powinniśmy podążać.
A to się dzieje.
To się dzieje cały czas i to chcemy, przede wszystkim to chcemy rozwijać. Jeszcze bardziej byśmy chcieli postawić na kształcenie też osób dorosłych, bo idea uczenia się przez całe życie to jest coś nieodzownego, to co nas czeka i zmiana kwalifikacji w tej chwili w ciągu życia kilka razy nie będzie niczym wyjątkowym, a wręcz standardem. Więc tą działkę jeszcze chcemy wzmacniać. No i chcemy też być takim centrum, które promuje przede wszystkim dokształcenie zawodowe. No i tutaj w październiku będziemy mieć otwarcie tego mini centrum Kopernika razem z Miejskim Centrum Kultury w budynku C na poddaszu Sowa.
Sowa.
Dokładnie.
Ja widziałem Sowę, działa już w Witnicy. To jest bardzo ciekawe. W różnym wieku można przeprowadzić dzieci. Dorośli też znajdą coś dla siebie. To też będzie ciekawe miejsce.
To też będzie ciekawe miejsce. No i naszą ideą jest, my bardzo chcieliśmy to mieć w strukturach, bo chcemy już jakby od najmłodszych lat przyzwyczajać naszych mieszkańców, młodych mieszkańców, małych do tego, że technika, że technologia, że kształcenie właśnie zawodowe jest fajne, ciekawe i może być bardzo, bardzo dobrym pomysłem na życie i chcemy ich tak przyzwyczajać do tego miejsca i właśnie promować tę ideę techniczną.
Mhm. A Sowa będzie, tak powiem w cudzysłowie, pod wami, w sensie pod szkołą zarządzana, czy jak to będzie funkcjonowało?
Nie, nie. Szkołę i cały projekt, Sowę i cały projekt będzie prowadziło Miejskie Centrum Kultury, ale będzie zlokalizowana u nas, także
Sowę. Tak, tak. No to pasuje.
pasuje, nam bardzo pasuje, więc ta przestrzeń już jest gotowa. Jest już gotowa w budynku C. Właśnie wczoraj zaczęło też się tam sprzątanie.
Mhm.
Bardzo ładna przestrzeń, też taka klimatyczna, bo to jest na poddaszu duża, otwarta przestrzeń, taka komfortowa ale też z dostępem z samego parteru, z windą, więc też dla osób czy z małymi dziećmi, z wózkami, czy z osobami z niepełnosprawnością bardzo łatwy dostęp.
I kiedy otwarcie?
Otwarcie w październiku, nie mamy jeszcze dokładnej daty, to będzie druga połowa października, ale wiem, że już tutaj Miejskie Centrum Kultury wyznaczyło godziny, także to w tygodniu od wtorku do piątku będzie grupy zorganizowane od 9 do 13, grupy, znaczy indywidualni mieszkańcy od 15 do 18, więc serdecznie zapraszam, bo rzeczywiście tam to taki początek przygody z techniką.
No, Gorzów stawia, jak widać, na szkolnictwo zawodowe i To chyba dobrze nie tylko dla uczniów, ale też dla pracodawców. Znaczy chyba, na pewno.
To jest bardzo dobre, tak, to jest bardzo dobre, ale też my mieliśmy na przykład egzaminy zawodowe i wtedy mamy egzaminatorów z całej Polski i oni są naprawdę pod dużym wrażeniem centrum.
<laughs> Mhm. Tak?
Tak, my czasami tak właśnie trochę narzekamy i nie doceniamy tego, co mamy, ale też mamy partnerów z Niemiec.
A nie doceniamy tego, co mamy?
To kiedyś przyjechał też dyrektor szkoły takiego centrum zawodowego i mówi, że musi pójść do swojego burmistrza i powiedzieć, że musi mu takie centrum też wybudować w Niemczech, więc naprawdę nie mamy się czego wstydzić, mamy bardzo nowoczesne centrum i którego nam właśnie zazdroszczą inni nauczyciele z innych zakątków kraju. Pracodawcy są pod wrażeniem, rodzice, którzy nas odwiedzali na przykład na dniach otwartych i uczniowie. I to się bardzo przełożyło na nabór w tym roku. My jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni naborem i na pewno ten nabór tak mocny był spowodowany tym, że mogliśmy pokazać warsztaty.
Mhm.
Czyli to,
A chętnych było jak wielu? W sensie...
powiem tak, my z pierwszego naboru mieliśmy prawie 500 podań, co w poprzednich latach i przeliczając to, jak to wyglądało, czy w poprzednim roku, czy jeszcze we wcześniejszych latach na te dwie szkoły, to wzrost jest około 40%.
Mhm. Mhm.
Więc i to mamy w takich zawodach, bo mamy zawody, do których zawsze był nabór, ale w tym roku taką niespodzianką jest technik mechanik. To były zazwyczaj klasy takie dość słabe, nieliczne i ten zawód się tak niekoniecznie dobrze kojarzył. W tym roku otwieramy 1,5 klasy i to dlatego, żeby przyjąć dzieciaki, które miały bardzo dobre punkty. Mamy w tej klasie uczniów po 160-170 punktów i myślę, że te pracownie z obróbki CNC, te nasze centra obróbcze zrobiły takie wrażenie, że i rodzice, i uczniowie wiedzą, że to jest przyszłość, że jednak ta część metalowa w Gorzowie jest bardzo mocna i to pozwoli na to, żeby mieć dobrą pracę po tej szkole.
Mhm. No, z drugiej strony, jeżeli mówicie, że reagujecie na to, co się dzieje na rynku, jakieś nowości pojawiają się też u was, no to jak nie korzystać
Dokładnie, no ale tutaj to jest też bardzo mocna współpraca z pracodawcami, którzy też...
z pracodawcami? A będą nowe zawody? W sensie jakieś klasy, macie gdzieś z tyłu głowy możliwości i plany?
Ja myślę, że tak, tak naprawdę też próbujemy i no musimy tutaj znaleźć sposób, żeby też jeszcze rodziców, ja cały czas mówię rodziców, bo to rodzice są pierwszymi takimi doradcami uczniów, bo wiemy, że w tej części budowlanej bardzo mocno potrzebne Rynek bardzo mocno potrzebuje instalatorów.
Mhm. No to tak.
Próbujemy otworzyć, ale nie mamy zbyt wielu chętnych, chociaż mamy wyposażenie. Mamy jakiś pomysł na następny rok, więc to instalatorstwo chcielibyśmy tutaj promować i pokazać, że to jest bardzo dobry zawód.
Mhm.
Firmy budowlane bardzo mocno potrzebują takich fachowców.
To czego życzyć przed inauguracją?
Dużo cierpliwości, trochę więcej czasu, <laughs> żeby doba miała trochę więcej godzin, ale przede wszystkim, żeby nasi uczniowie byli zadowoleni z tych nowych warunków i nauczyciele.
Dziękuję za rozmowę. Przypomnę Państwa i moim gościem była dyrektor Centrum Edukacji Zawodowej i Biznesu przy ulicy Warszawskiej, pani Magdalena Łabuza. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.